Siema, z tej strony Łukasz. Witam Cię na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku część dalsza remontu łazienki. Nie pokazywałem, jak maluję, bo to w sumie no, bez sensu i poza tym nie miałem czasu, żeby to nagrać. Jak widać, szklarz już był, lustro wklejone, a dzisiaj pokażę Wam, jak robię silikony. A więc działamy tu. Silikoniki. Tu przy tej płytce zrobię inny, ale przy podłodze chyba zrobię ten sam co wszędzie. Lustro już mam obklejone. I co, do dzieła. Potrzebny tylko jest papier, pistolet i płyn z Sopro. Najlepszy płyn moim zdaniem. Mam jeszcze tutaj płyn z Mapei, ale jak się skończy, no to będę musiał go użyć. Wszystko mam też wyczyszczone, odtłuszczone, no bo bez tego ani rusz. Do profilowania silikonu używam tego oto lub tego oto palucha. Czasami się zdarzy, że używam gumki, ale to musi być bardzo dużo tych silikonów albo jakaś chropowata płytka. Także do dzieła. I co? Do dzieła.
Pamiętajcie, gumkę możecie zapomnieć lub tam, nie wiem, patyczek do loda, czy co tam, czym innym robicie. A palec zawsze macie przy sobie. Kurde, czy ja tu mam płyn? Kurde, ja tu mam wodę. Nie widzę, coś tutaj jest nie tak. Także o, wodą też się da. Ale właśnie coś mi tak idzie to ciężko. A tu mam tylko wodę samą. Także będziemy robić na Mapeju. Dobra, żeby narożnik wyprofilować, to jednak potrzebuję płyn. Dobra, sam się w konia zrobiłem, bo tu miałem wodę nalaną, ale jak widać nawet na wodzie się uda. Na szczęście dostałem w gratisie ostatnio na spotkaniu mapejowski. Ten mapejowski płyn jest no, troszkę gorszy moim zdaniem niż Soplo. Soplo się wydaje taki bardziej tłusty. O, dobra, od razu lepiej niż woda. Ten silikon nie klei do palca. I można go tu w narożniczku ładnie wyprofilować. Nic. Tak to wygląda z bliska.
Bardzo ładnie. Także tak jak mówiłem, paluch zawsze jest pod ręką. Gumkę gdzieś jak zwykle możesz pacnąć. Czasami też używam, ale mówię do takich płytek, zwłaszcza w kolorze, to w ogóle nie ma sensu. No i chyba że masz bardzo dużo metrów, no to bo jednak ten palec się zdziera, to wtedy też lepiej użyć jakiegoś narzędzia. Okej, ja lecę dalej z koksem. To będzie raczej krótki film, ale za to myślę, że taki patent niejednemu może pomóc. Także jak widzicie, bardzo sprawnie to idzie. Za chwilę kończę tą łazienkę, jeśli chodzi o silikony. Ja sobie zrobię tą część, a zaraz też Wam pokażę, jak robię silikon przy lustrze. Dobra, wszystkie ważniejsze rzeczy mam zasilikonowane. Jeszcze sobie sprawdzę, czy tutaj robić ten sam silikon, bo mam jeszcze innych taki pasujący do fugi, ale zaraz to sobie zobaczę. I teraz zrobię silikon tu przy lustrze. Czyli mam wszystko obklejone. Lustro. Pach. Zupełnie ten sam schemat jak wcześniej. Nakładamy, pryskamy i ściągamy. I gotowo. Teraz to zostawiam, to musi wyschnąć. Nawet jak coś się tutaj nie udało, to już i tak po ptakach już się nie da tego teraz poprawić. Także zostawiam i później będę patrzył, jak to wyszło. Ewentualnie jak coś trzeba będzie poprawić, to się poprawi. A teraz sprawdzę, czy ten silikon tu pasuje lepiej, czy może ten drugi.
Dobra, jednak lepiej będzie pasował silikon 123. Także spróbujemy tutaj przy lustrze, przy tej wylufowanej płytce zrobić ładny silikonik. Czy on wyjdzie? No, zobaczymy. Okej. Wyszło dobrze. Także zostaje. Także zostaje. Później jakieś popraweczki, ale myślę, że jest bardzo ładnie. Muszę pomyśleć, czy to obklejać i tam, czy obklejać. Dół na pewno zrobię tak, więc sobie od razu to robię. Dobra, sprawdzamy, czy się uda bez obklejania zrobić ten narożnik. Jak widać, tu jest płytka karbowana, tu jest gładka. Jak się nie uda, to będzie do poprawy i tyle. Ale nie ma co się bać. Lecimy na żywioł. Nie chce się taśma przykleić tej płytki, także lecimy z koksem. I gotowe. Także tak wygląda robienie silikonów paluchem. Po tylu metrach mój paluch jest cały, nawet się za bardzo paznokieć nie zdarł. Także nie wierzcie tym, co mówią, że trzeba mieć nie wiadomo jakie pazury do tego. Silikonki wyglądają elegancko tu w kabinie.
Także wystarczy chcieć. Tu przy parapecie to już będę sobie oklejał, ale najpierw muszę to poczyścić. Najważniejsze było dla mnie porobić te ważniejsze rzeczy, bo zaraz ruszam do montażu sanitariatów w wannie i baterii podtynkowej. Także jeżeli podobał Ci się ten film, no to wiadomo, zostawiasz suba, zostawiasz lajka i oglądasz dalej. Daj w komentarzu też, napisz w komentarzu też jakieś uwagi, jeżeli masz do tych filmów moich, wiadomo, początki bywają ciężkie, ale lecimy do przodu, nagrywam cały czas, montuję po nocach, także powoli, powoli, powoli wbijemy się na top. Trzymajcie się, cześć.